Filmów o tym, jakie szkoły jazdy wybierać i jak to robić, ogólnie w internecie jest już całkiem sporo. Ale jakie kryteria powinny nas tak naprawdę obchodzić najmniej i w jaki sposób do niektórych kryteriów mamy podchodzić, żeby to faktycznie miało sens, jakiekolwiek zastosowanie w praktyce. Myślę, że jeżeli to, jakie kryteria brać pod uwagę, czy może w tym filmie bardziej jakich nie brać pod uwagę, czy jak do tych najbardziej popularnych podchodzić, tak od strony instruktora nauki jazdy, gdzie już pracowałem w dwóch szkołach i o wielu szkołach znam też różne opinie, może być dość ciekawym zagadnieniem. Na sam początek moje ulubione kryterium, czyli cena. Tak, cena jest to ogólnie kryterium, gdzie jeżeli podchodzimy do naszego prawa jazdy, powinno być tak naprawdę najmniej istotne. Takie minimum, jakie powinniśmy posiadać, żeby móc sobie na spokojnie podejść do prawa jazdy, to na pewno nie jest kwota na styk. Na przykładzie Bydgoszczy średnia cena kursu gdzieś tak myślę będzie to około 2800 zł. Plus dwie stówki badania to mamy 3000. Plus dwie stówki egzamin praktyczny, plus 5 dyszek egzamin teoretyczny, to mamy 250 zł, dajmy sobie 3300, a pojedziemy sobie na jakiś egzamin taksówką, niech nam będzie. To z taką kwotą ogólnie ciężko będzie nam spokojnie podchodzić do egzaminów. Dlaczego? Bo zakładamy, że zdamy za pierwszym razem, a takiej ewentualności, jeżeli chcemy mieć spokój, nie powinniśmy brać. Oczywiście wszyscy chcemy, żebyście za pierwszym zdawali i tak dalej, ale wy jako osoby chcące zdać ten egzamin dla własnego komfortu psychicznego, zawsze kwota powinna być odłożona odrobinkę większa, żeby gdzieś tam jeszcze było, czy to na jakąś dodatkową jazdę, jeżeli nie jesteście czegoś pewni, czy na ewentualny dodatkowy egzamin, bo lepiej mieć więcej i żeby nam zostało, niż przypadkiem nam miało zabraknąć. A oczywiście cena w szkołach jazdy jest różna. Na przykład w Bydgoszczy mamy kurs za 1600 zł, ale mamy też kurs za 3200 zł. Jeżeli chodzi o różnicę, to możecie odpowiedzieć sobie sami. No jeżeli kupujecie telefon Oppo, to nie porównujecie go do nowego iPhone'a, bo Oppo kosztuje 1000 zł, a nowy iPhone 5,5. Jakby różnica ceny z czegoś wynika. Więc to by było tyle, jeżeli chodzi o cenę. Czyli nie odkładamy pieniążków na styk. No i tak samo jeżeli bierzemy najtańszy kurs w mieście, to nie oczekujemy od niego tak naprawdę zbyt wiele. Jak już mówiłem wcześniej, no bo jest różnica między Oppo a iPhone'em. Następny wybór, a wezmę sobie tutaj szkołę, bo mam bliżej. No i to jest właśnie błąd. Pamiętajcie, że kurs na prawo jazdy to jest tak naprawdę inwestycja, która no troszkę kosztuje. Więc wybieranie szkoły jazdy dla własnego komfortu, żeby nie musieć, nie wiem, dojeżdżać pół godziny, kawałek dalej do szkoły, która jest ewidentnie lepsza, ewidentnie ma lepsze opinie, ewidentnie ma lepszą statystykę, czy po prostu wygląda sama w sobie wizualnie lepiej od tej najtańszej, no to lepiej chyba się przejechać te pół godzinki, przemęczyć się trochę przez te kilkanaście razy, załóżmy, że robicie 15 spotkań po 2 godziny, czyli 30 godzin. Lepszą opcją będzie się tak naprawdę przemęczyć, niż iść do tej szkoły, do której macie bliżej, a której już sami wiecie, że nie ma się w sumie czego za wiele spodziewać, i niż potem tak czy siak pojechać do tej szkoły, która jest dalej, która jest tak naprawdę sami wiecie o tym, że lepsza, i dopłacać dodatkowe siano. Tym samym zmniejszacie sobie stres na egzaminie, bo jeżeli pójdziecie raz, a porządnie do szkoły jazdy, która chce was nauczyć i tak dalej, to na egzamin idziecie dużo lepiej przygotowani niż pójdziecie do byle jakiej szkoły, która po prostu patrzy tylko na to, żeby wziąć od was pieniążki. No i też czasami macie przestarzałe opinie, bo na przykład są szkoły jazdy, które są na rynku bardzo długo, no ale nie oszukujmy się, nie każda szkoła przez taki okres czasu trzyma taki sam poziom. Gdzieś ten poziom po prostu czasami spada. Nie jest to zawsze konkretnie wina właścicieli i tak dalej. Czasami gdzieś tam się noga powinie, jeżeli chodzi o wybór instruktorów, z jakimi oni chcą współpracować, a jak już czasami raz coś się spierdzieli, jakaś inna szkoła to wykorzysta, no i wtedy mamy małą roszadę na rynku. No i też, jeżeli wam mama, tata, babcia, dziadek, wujek, ciocia, ktokolwiek mówi o tym, że oni 10 lat temu zdawali w tamtej szkole i tam na pewno jest dobrze, i wy nie robicie w ten sposób żadnego researchu ani nic takiego, jeżeli potem w tej szkole będzie faktycznie źle, to jedyną osobą, do której możecie mieć pretensje, to jesteście wy sami. Jak wybieracie nowy telefon, to potraficie kilka godzin spędzić na tym, żeby zobaczyć, czy wybrać może Samsunga S23, czy może S23 Ultra, czy może jednak się szarpnąć na iPhone'a 14, a może na 14 Pro, czy może jednak zaszaleć z większym ekranem i wziąć 14 Pro Max. No więc właśnie. Przy telefonie potraficie przesiedzieć i trochę czasu poświęcić. Fakt faktem, szkołę jest wybrać odrobinę trudniej, bo nie ma tylu niezależnych opinii różnych dziennikarzy i tak dalej, ale są rzeczy, które potrafią wskazać, że dana szkoła będzie lepszym wyborem niż inna, ale o tym zrobimy sobie inny, taki bardziej obszerny film. Więc jeżeli chodzi o opinię sprzed iluś lat, zawsze musicie to zweryfikować, czy coś tam się nie zmieniło, nie pogorszyło, no bo nie oszukujmy się, mało która firma przez x lat, zwłaszcza jeżeli chodzi o takie małe, lokalne firmy, trzyma tak samo wysoki poziom jak na przykład na samym początku, czy w szczycie jej popularności. I jeszcze jedna rzecz, gdzie ludzie często popełniają błąd przy wyborze szkół, czyli znowu jak tej szkoły nie wybierać, jeżeli chcecie iść do jednego konkretnego instruktora, którego znacie i tak dalej, bo wasza koleżanka, kolega, ktokolwiek robił 2 miesiące temu u niego kurs, a on w międzyczasie zmienił szkołę, to nie bójcie się powiedzieć w tej szkole, do której myśleliście, że idziecie, bo tam ten człowiek pracuje, że jednak do nich nie pójdziecie. Poszukajcie, gdzie ten instruktor pracuje. Jeżeli chcecie iść do jednego konkretnego instruktora, to lepiej pójść do niego, bo go znacie i wiecie, że tam robota będzie dobra. A jeżeli macie już do niego nie iść, no bo już przyszliście do tej szkoły i tak głupio powiedzieć, że nie, to nie jest to dobra opcja, bo po prostu możecie tego żałować, a jeżeli chcecie iść do jednej konkretnej osoby, to czasami warto ją poszukać i nie bać się o nią troszeczkę popytać, bo uwierzcie, instruktorzy dość nawet się znają.